Podsumowanie Nintendo Direct, absurdy nowych patentów i wiele więcej. Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępnienia dalej, dołączenia do Patronite'a czy też Discorda. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, moi drodzy. Zanim przejdę do wiadomości, to trzeba oczywiście obwieścić to, że w najbliższy weekend, dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego września, będzie Copernicon w Toruniu. Absolutnie zapraszam, fantastyczna impreza. Będę też tam, ja się kręcił, miał parę paneli wykładów, tak więc serdecznie zapraszam. Jeszcze tam bilety są do kupienia i tak dalej, także ruszajcie, kupujcie i bywajcie. A teraz przejdźmy do wiadomości i w pierwszej kolejności podsumowanie Nintendo Direct. Miałem robić reakcyjne takie wideo jak zwykle, niestety nie mam na to czasu, więc postaram się to opisać po prostu słowami, obejrzałem sobie wcześniej, także przejedziemy to tak mniej więcej. Sorry, po prostu muszę ganiać z robotą, a dużo obowiązków trochę przytłacza, więc jedziemy. Podsumowanie Nintendo Direct jest takowe, że wrześniowy był Direct sześćdziesięciominutowy. Miał parę ciekawych rzeczy, chociaż większość prezentowanych tytułów była już wcześniej znana. Pojawiło się kilka nowych ogłoszeń, w tym Pokémon Pokopia, Dragon Quest siedem Reimagined i nowa gra serii Fire Emblem. No i Nintendo oczywiście uczciło czterdziestą rocznicę Super Mario, tworząc nową wystawę w Muzeum Nintendo w Kyoto. Sponsorowali tam maraton. Jak zwykle, no Japonia bardzo żyje mimo wszystko grami i to jest, i oni traktują to jako takie prawilne <laughs> dziedzictwo kulturowe, tym samym gry są tam wszędzie, stylistyka growa jest wszędzie i kooperacja między wielkimi korporacjami a grami są absolutnie na początku, na porządku dziennym, czy też z władzami miasta i tak dalej, więc właśnie tak, tego typu akcje to jest nic nadzwyczajnego. No i też zapowiedziano tutaj, wystawiono zwiastun filmu The Super Mario Galaxy Movie, który jest sequelem właśnie Super Mario Brothers Movie, ma zadebiutować w kwietniu przyszłego roku. Ma być z powrotem w roli głosowej obsadzony Chris Pratt, Anya Taylor-Joy, Jack Black, więc no, będzie solidnie. Zapowiedziano również remasterowaną kolekcję dwóch gier Super Mario Galaxy na Switcha w zestawie, nową grę Super Mario Tennis, wersję Super Mario Bros. Wonder na drugiego Switcha z dodatkami i yy, tego kwiatka takiego z wielką mordą, który będzie tam gadał. Ma być jakaś nowa zabawka od Nintendo, jakby budzik to był za mało. No i jeszcze grę z Yoshim. Właśnie ta gra z Yoshim chyba najbardziej mnie interesuje, dlatego, bo ona jest, jak zwykle oni od jakiegoś czasu bawią się formą w przypadku Yoshiego, bo kiedyś był Yoshi Epic Yarn, który był wystylizowany na taki haft krzyżykowy, na, na, na jakby wszystko było zrobione na włóczce, były różne rzeczy robione z tkaninami. A teraz mamy książkę i wszystko wygląda, jakby było w takiej książce z bajkami i to wygląda niesamowicie. Wśród nowych tytułów też znalazło się Storm Lancers, To jeżeli chodzi o takie switchowe edycje właśnie gier, Rogalik dwa D z komiksową estetyką, który już chyba jest dostępny. Dinkum, symulator życia i przetrwania w fantastycznej wersji Australii. Pop U kropka com, kolorowa wieloosobowa gra platformowa, Tomodachi Life, Living the Dream, to jest taki nie, nietypowy symulator życia z trzy D S-a i to będzie na wiosnę dwa tysiące dwudziestego szóstego. To jest naprawdę przedziwna gra. To jest, nie wiem w ogóle, jak to nazwać, ale jest to tytuł ewidentnie nietypowy. Miałem z nim chwilę kontaktu, nie, nie mój rodzaj, że tak powiem, rozgrywki. Poza tym na drugiego Switcha zapowiedziano Mortal Kombat Legacy Collection, Final Fantasy siedem Remake Intergrade, drugi Hades, Hyrule Warriors Age of Imprisonment i to będzie premiera szóstego listopada. Hades będzie dwudzie-, dwójka będzie dwudziestego piątego września czy dwudziestego szóstego. Później Dragon Quest siedem Reimagined, to jest remake siódmej części właśnie no, jednej z najsłynniejszych serii J R P G-ów, to piątego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Jeżeli ktoś nie kojarzy właśnie Hyrule Warriors, to to jest tak, jakbyście połączyli stylistykę z Breath of the Wild czy Tears of the Kingdom z tym Dynasty Warriors, czyli macie po prostu ganianie po planszy i naparzanie tysiąc, tysięcy wrogów. Pierwsza część była całkiem niezła, Age of Calamity, teraz no będzie to wszystko wyglądało lepiej, natomiast no dalej to będzie taka wtórna forma, natomiast fajna taka guma do żucia growa, można powiedzieć. No i coś, na co chyba najbardziej czekam, to Metroid Prime cztery Beyond. Tutaj pokazano akcję z perspektywy trzeciej osoby, eksplorację pojazdami, no to to jest, to jest coś, to jest połączenie F P S-a platformówki, cudowna sprawa. Drugi Fatal Frame Crimson Butterfly Remake, to jest dość taka solidna odsłona gry grozy, w której chodzimy japońskimi uczennicami i łapiemy duchy aparatem fotograficznym, ale no jest dobrze pokitrana, także jak ktoś lubi, lubi japoński horror, to zdecydowanie coś dla was. Następnie Power Wash Simulator dwa, no to kontynuacja po prostu y, zabawy myjką ciśnieniową i Suika Game Planet to jest taka gra logiczna i będzie tam gdzieś premiera na zimę. Szczególną uwagę zwróciły zapowiedzi związane z Pokemonami. Poketopia to tematyczna gra symulacyjna z elementami craftingu, w której głównym bohaterem jest Ditto, potrafiący adaptować moce innych Pokemonów i to będzie gdzieś w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Pokazano też Pokémon Legends Z dwa A, premiera szesnastego października oraz zapowiedziano pierwszy płatny dodatek do gry, czyli Mega Dimension z Raichu posiadającym dwie jakieś mega ewolucje. Kto wie, ten wie. Też dołożono dość nietypową zabawkę, czyli Gry z Virtual Boya trafią na Nintendo Switch Online oraz ma być do tego akcesorium, które pozwoli właśnie emulować tą wirtualną rzeczywistość. Będzie także kartonowa jakaś wersja tego, także dla fanów retro i dla fanów ludzi, którzy chcą właśnie dla fanów, którzy chcą eksplorować stare zabawki, stare gry od Nintendo, stare eksperymenty, ten akurat był wyjątkowo nieudany. Natomiast no, jest to też element jakiegoś tam dziedzictwa Nintendo, także jeżeli ktoś jest fanem, no to pewnie to kupi. Ostatnim znaczącym ogłoszeniem była właśnie nowa odsłona Fire Emblem Fortune's Weave, taktyczny R P G skupiony wokół turniejów w stylu gladiatorów z sugerowanym połączeniem z Three Houses. No i premiera jest zaplanowana na dwa tysiące dwudziesty szósty. Też zapowiedziano zgodnie już z wcześniejszymi doniesieniami, że tak samo jak na Xboxa, tak samo jak na właśnie drugiego Switcha, wszystkie nowe odsłony Resident Evil, łącznie z Requiem, tam siódemka, ósemka tak samo, będzie po prostu miała swoją edycję i na Xboxa, i na Switcha. Więc no, będzie w co grać zdecydowanie. Mimo że Nintendo dozuje sobie powoli jakby te wszystkie gry, to, to powoli widać je wydaje. Tak więc y, trzeba przyznać, że ten Direct był dość satysfakcjonujący. No na pewno ja z miejsca kupuję ten zestaw Super Mario Galaxy jeden i dwa, bo to są absolutnie jedne z najlepszych trójwymiarowych odsłon właśnie przygód Mario. To jest po prostu mój rodzaj gry, nic na to nie poradzę. Fire Emblem tak samo, to jest coś, co mnie zdecydowanie grzeje. No i pewnie jeszcze ten, pewnie jeszcze tego Dragon Questa, jak będę, znajdę gdzieś luzem sto godzin, to pewnie będę ogrywał. Natomiast no zdecydowanie te pewnie trzydzieści do pięćdziesięciu godzin na czwarty Metroid Prime trzeba będzie wykroić, bo to będzie no, fenomenalna gra. Cóż, dobry był Direct, dajcie znać, co wy sądzicie, czy to jest w ogóle wasz, że tak powiem, zakres zainteresowań, bo nie każdy lubi Nintendo, natomiast no, trzeba przyznać, że co jak co, ale gry potrafią robić. Następnie prawnicy, a propos jeszcze Nintendo, prawnicy o nowym patencie, o którym już mówiłem ostatnio, który mi się ewidentnie nie podoba i te wszystkie właśnie formy patentowania właśnie mechanik w grze są dla mnie z czapy. Patent Nintendo dotyczący przywoływania postaci i zlecania im walki spotkał się z ostrą krytyką ze strony prawników zajmujących się własnością intelektualną. Kirk Simon, prawnik specjalizujący się w sporach o własność intelektualną i sprawach patentowych, określił nowe patenty jako zawstydzający przykład porażki amerykańskiego systemu patentowego. No jest to, jest to opinia zdecydowanie niezła. W ciągu zaledwie tygodnia Nintendo uzyskało dwa patenty, które pomogą firm, firmie w prawnej walce przeciwko twórcy Palworld Pocket Pair.
Jeden patent obejmuje przywoływanie postaci, pozwalanie jej na walkę, drugi dotyczy płynnego przełączania się lub jeżdżenia na obiektach. Według Simona oba patenty prezentują nieprawidłowości w procesie decyzyjnym amerykańskich urzędników. W przypadku jednego z patentów większość roszczeń została zaakceptowana od razu, co jest bardzo niezwykłym rezultatem. Większość roszczeń jest odrzucana co najmniej raz. Prawnik uważa, że ze względu na sytuację, gdzie komisja poddała się i po prostu pozwoliła na rejestrację patentu, zakładając, że roszczenia były wystarczająco wąskie lub specyficzne, by być nowością bez dokładnej ich oceny, no to po prostu widać, że komisja ewidentnie nie rozumie, co to znaczy dla gier, nie rozumie, jak wyglądają inne mechaniki w grach, czyli po prostu brakowało tam osoby kompetentnej, żeby ocenić, czy dany patent ma sens, czy nie. Bo akurat ten o przyzywaniu postaci czy wysyłaniu jej w bój, to tak naprawdę jest masa gier, które mogą tak robić. Na upartego można by było dowolną strategię do tego podpiąć i tak dalej, więc jest to bardzo ryzykowne, że ten patent został właśnie za, zaakceptowany. Jeszcze bardziej szokująca była akceptacja patentu, który może otworzyć drzwi do niekończących się pozwów ze strony Nintendo. Podobnie jak w przypadku poprzednim, uzasadnienie zgody nie daje nam nawet wskazówki, dlaczego został patent zatwierdzony. Nie, nie mam pojęcia, jak egzaminator mógł w dobrej wierze zaakceptować ten wniosek tak szybko. Ta zgoda nie powinna się zdarzyć, kropka. Prawnik uważa, że nie jest to niemożliwe, aby ktoś został pozwany o patenty w związku z tą sprawą, nawet gdy argument o naruszeniu patentu jest słaby, a złe patenty jak ten o, o, rzucają ogromny cień na branżę. No bo w momencie, kiedy macie właśnie zablokowane to, że nagle wam się spawnuje postać i możecie na niej jeździć, no to w tym momencie taki trzeci Wiedźmin y, narusza patent. Generalnie wszystko, co y, jest grą z otwartym światem, w której przyzywacie mounta jakiegoś, no to w tym momencie narusza patent Nintendo, czyli Horizon na przykład, y, World of Warcraft, właśnie Wiedźmin, tak? W Wiedźminie czwartym też będziemy przyzywać właśnie konia i na nim jeździć, no i co? No i w tym momencie Nintendo może ruszyć z pozwem. To nie jest chyba normalne, żeby pozwalać na rejestrację takich patentów. Bo już pomijając kwestie bardzo specyficznych rzeczy, to naprawdę to nie ma sensu. Jak dla mnie w ogóle patentowanie mechanik jest absolutnie bez sensu, dlatego, bo mm, inaczej nie ma w ogóle przestrzeni na to, żeby być kreatywnym, bo podciąganie pod zarejestrowany patent dowolnych mechanik może się skończyć pozwem, kosztami, więc ludzie ze strachu po prostu nie będą tworzyć nowych pomysłów albo reiterować starych. Więc tym samym to jest jedna wielka szkoda dla branży, patrząc z perspektywy osoby, która w niej siedzi. Natomiast patrząc na to, jak to opisują prawnicy, to mówią, że to są, są tam problemy wręcz proceduralne też, więc tym samym całość jest tragicznym bublem. Prawnik uważa właśnie tutaj, że Biorąc pod uwagę zamiłowanie Nintendo do pozywania wszystkiego, co może, może to stłumić konkurencję, skłaniając inne firmy do zastanowienia się dwa razy, zanim użyją systemu, który choćby w najmniejszym stopniu przypomina ten z gier Nintendo, co oczywiście prowadzi do monopolu. Ostatni cytat. Moim zdaniem żaden z trzech omawianych tutaj patentów nie powinien zostać zatwierdzony. To szokujące i oburzające, że tak się stało. Komisja mocno zawaliła sprawę i będzie to teraz generować wiele niepewności i potencjalnie kosztów sądowych na deweloperów i firmy, które na to nie zasługują. Jestem ciekaw, jak to się skończy. No oczywiście tutaj najpierw Nintendo będzie musiało chcieć pozwać kogoś, także od tego trzeba zacząć, ale patrząc na to, że potrafi, potrafią pozwać jakiegoś małego typa, który gdzieś tam w internecie zrobił sobie kopię, powiedzmy, jakiejś zabawki Nintendo, czy właśnie czepiać się, oczywiście, no wiadomo, jeżeli ktoś ich okrada na zasadzie moderzy, którzy zarabiają na pirackich wersjach gier, okej, dobra, rozumiem, to jest po prostu dbanie o swój biznes, ale już czepianie się ludzi, którzy robią po prostu swoje gierki, bo chcą trenować na tym sprzęcie, czy rozwijać swoje umiejętności programistyczne, nie odbierając tym samym, nie zarabiając samemu na właśnie grach Nintendo na, na piractwie, no to to już jest ten obszar, gdzie bym się pokłócił, czy jest sens blokować takie działania, skoro sprawiają tylko, że ludzie po prostu się rozwijają. Dziwne to jest, yy, bardzo niepokojące i nie wiem, jak to będzie rzucało, rzutowało na przyszłość, natomiast no, miejmy nadzieję, że po prostu Nintendo będzie miało to dostatecznie yy, w nosie, że tak powiem, żeby, żeby nie pociągać tego dalej yy, prawnie. Co planuje Naughty Dog? Neil Druckmann, dyrektor kreatywny Naughty Dog, ujawnił w niedawnym wywiadzie dla Variety, że studio rozważało bezpośrednie przejście do pracy nad The Last of Us Part trzy po zakończeniu właśnie drugiej części, ale ostatecznie zdecydowano się skupić na innym projekcie Intergalactic The Heretic Prophet, które może stać się najdroższą produkcją w historii studia. Tutaj cytat, kiedy skończyliśmy The Last of Us Part dwa, które odniosło ogromny sukces, debatowaliśmy, czy powinniśmy od razu przejść do trójki i mieliśmy naprawdę długi okres, w którym przyglądaliśmy się pomysłom, które mogłyby się znaleźć w grze. Zespół rozważał również powrót do serii Uncharted, Jak and Daxter i e, Sci-Fi Thing, ale ostatecznie to Intergalactic stał się projektem, który najbardziej rozpalił wyobraźnię studia. Ja bym wolał Jak and Daxter, szczerze powiedziawszy. Dajcie znać, e, jaką wy byście widzieli grę od Naughty Dog w najbliższym czasie. Druckmann podkreślił, że Intergalactic jest w pełnej produkcji, ma potencjał, by stać się najdroższym przedsięwzięciem studia. To najbardziej rozległa gra, jaką kiedykolwiek stworzyliśmy, może najdroższa, kiedy ją skończymy. Chociaż nie ujawnił wielu kluczowych szczegółów, jako że gra jest wciąż w fazie intern- intensywnego rozwoju, dodał, że trailer nawet nie dotyka powierzchni tego, czym gra faktycznie jest. Druckmann opisał Intergalactic jako prawdziwie ewolucyjny tytuł wykraczający daleko poza e, daleko poza e, to, co oferowały Uncharted i The Last of Us, e, które określił jako przyziemne mimo występowania zombie i zjawisk nadprzyrodzonych. Tutaj kolejny cytat. Możesz spojrzeć na nasze poprzednie tytuły i zobaczyć ewolucję od Uncharted, gdzie naprawdę szlifowaliśmy nasze umiejętności w realistycznych grach z akcji z postaciami, strzelankami z perspektywy trzeciej osoby, połączonymi emocjonalnymi ym, historiami. Z The Last of Us dodaliśmy R P G, zaczęliśmy bawić się szerokimi liniami i, i, szerokimi liniowymi układami historii. Kontynuujemy tę trajektorię, dodając sci-fi, a potem z tego wywnioskujecie, czym będzie nasza kolejna gra. Ambicje i stawki są tak wysokie, że Druckmann zrezygnował z swojej roli w serialu The Last of Us. Mi się wydawało, że dlatego, że był bardzo zły odzew i że jakość serialu spadła, no ale okej, zwał jak zwał. No, w każdym razie zwiększono właśnie nacisk na dopracowanie gry właśnie w studiu Naughty Dog, stąd ponoć właśnie z tego względu Druckmann zrezygnował z pracy nad serialem. Dodał, że niektórzy aktorzy, których widzieliśmy w serialu The Last of Us, będą mieli rolę w Intergalactic obok Troya Bakera, który jest prawdopodobnie obecnie największym nazwiskiem w grach wideo. Jeżeli Intergalactic okaże się udaną historią, możemy nawet zobaczyć adaptacje telewizyjne i filmowe, jak zasugerował Druckmann, mówiąc, że studia już zwracają się do Naughty Dog z ofertami opartymi wyłącznie na trailerze. Intergalactic The Heretic Prophet nie ma jeszcze daty premiery, ale z pewnością jest to projekt, któremu warto się przyglądać. Zobaczymy tylko, jak kontrowersje wywołane jakby gdzieś tam na początku wpłyną faktycznie na grę, no bo tak jak już mówiłem, gra w pierwszej kolejności musi przyciągać, żeby miała ten początkowy dobry sentyment i właściwą sprzedaż, a potem utrzymać gracza przez dobry gameplay. I teraz jeżeli gra będzie miała dobry gameplay, a stawiam, że akurat w przypadku Naughty Doga tutaj będzie to w, co najmniej w porządku, jeżeli nie bardzo dobrze, no to tylko jest kwestia zadbania o odpowiedni sentyment graczy. Oczywiście niektórzy się spieli ze względu na to, że główną bohaterką jest yy, kobieta z ogoloną głową, nie? Ale no zobaczymy, jak to ostatecznie, jak to ostatecznie wpłynie na projekt i jak będzie się kształtował sentyment graczy w momencie premiery, bo oczywiście wokalna mniejszość potrafi zepsuć wszystko, tak? Natomiast może akurat w tym przypadku nie będzie to miało tak dużego znaczenia. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość w tym zakresie. Następnie Ubisoft idzie coraz bardziej w multi i potwierdzono, że zamierza bardziej wyraźnie zintegrować elementy wieloosobowe w przyszłych odsłonach. Podczas konferencji New Global Sport Conference w Arabii Saudyjskiej Yves Guillemot wypowiedział się na przyszłość, na temat przyszłości serii strzelankowej, która niedawno znalazła się pod kontrolą nowej spółki wspieranej przez Tencenta. Według Guillemota celem Far Cry jest naprawdę wprowadzenie aspektów wieloosobowych, które będą bardziej wyraźnie eksponowane, aby gracze mogli grać w nie przez długi czas. Czyli Ubisoft nastawia się po prostu na grę usługę, na taką grową czarną dziurę, żebyście spędzali tam jak najwięcej czasu i przez zaangażowanie em, kupowali kolejne mikrotransakcje i dawali im nieskończony przychód. Taki jest ich mokry sen, no a w praktyce jednak, y, co prawda dużo graczy gra właśnie w takie growe czarne dziury, ale niekoniecznie będzie chciało w te od Ubisoftu. To jest jedno, a rynek jest dość mocno zapchany w tym zakresie. Poza tym dalej jedną z bardziej aktywnych sekcji graczy, którzy faktycznie kupują gry, to są ludzie, którzy nie do końca chcą te gry usługi, także jestem bardzo ciekaw, jak to ostatecznie się rozłoży w przypadku właśnie Ubisoftu, czy akurat w ich przypadku, patrząc na ich ostatnie decyzje, wyłoży. Twierdzono wówczas, że siódmy Far Cry powstaje z wykorzystaniem silnika Snowdrop zamiast silnika Duna czy Dunia, bo oni tam mieli swoje te silniki Anvil czy, czy coś takiego, właśnie po to, żeby wprowadzać aspekty wieloosobowe. No i właśnie siódma część miała być extraction shooterem osadzonym na alaskańskim pustkowiu. Szósty Far Cry, który został wydany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, zawierał tryb kooperacji kampanii on-, online, ale nie miał konkurencyjnego komponentu wieloosobowego. Od czasu wydania szóstki opracowanego przez Toronto, Ubisoft przeniósł serię z powrotem do centrum w Montrealu i zaczął dokonywać zmian w kierownictwie i Sandra Warren, weteranka studia w Montrealu, została awansowana na stanowisko wiceprezesa i producenta wykonawczego marki Far Cry w dwa tysiące dwudziestym trzecim wraz z awansem Drew Holmesa, scenarzysty piątki, na dyrektora do spraw I P właśnie Far Cry. Te zmiany wraz z oświadczeniami Guillemota wskazują na to, że właśnie cały Far Cry będzie prawdopodobnie właśnie pchany w stronę tej gry usługi. Prawdopodobnie y, może coś na zasadzie Division, czyli rozszerzonego singla, czyli możecie grać w poszczególne elementy gry czy ogrywać jakąś kampanię sami, natomiast no, każdy element, powiedzmy, tej kampanii będzie dostępny w trybie wieloosobowym. Być może to będzie na takiej zasadzie. Mi jest wszystko jedno, jeżeli będzie to dobra gra i do grania w singlu, to spoko, ten aspekt wieloosobowy zazwyczaj mnie osobiście nie interesuje, natomiast być może kogoś z was dajcie znać, co sądzicie w tym, na temat tego kierunku pójścia właśnie jeszcze bardziej w multi w przypadku Ubisoftu. Nie schodząc jeszcze z Ubisoftu do końca, zwolniono dziewięciu członków zespołu wydawniczego właśnie tam w oświadczeniu przekazanym przez, do, do Game Developer. Twórca Assassin's Creed stwierdził, że cięcia zostały dokonane w celu ułatwienia uruchomienia nowej spółki zależnej wspieranej przez Tencent. To jest ciekawe. Czyli co, te dziewięć osób przeszkadzało w tym? Bo jakby to jest dziwnie, dziwnie, że tak powiem, ułożone zdanie. Wraz z utworzeniem nowej spółki podjęliśmy strategiczne decyzje strukturalne, by zapewnić sprawne i szybkie uruchomienie. W ramach tego niektóre z naszych zespołów produkcyjnych zostały przeniesione do innych marek i projektów. Niestety dziewięć stanowisk głównie w naszym pionie wydawniczym jest bezpośrednio dotkniętych. Jesteśmy zobowiązani do zapewnienia wsparcia wszystkim osobom dotkniętym tą zmianom. W marcu, to już wiecie, że właśnie w marcu Tencent dał Ubisoftowi jeden przecinek dwadzieścia pięć miliarda, by stworzyć spółkę zależną, która skupia w sobie w zasadzie trzy kluczowe franczyzy, czyli Assassin's Creed, Rainbow Six i Far Cry. I firma powiedziała, że nowy oddział właśnie ma robić te ekosystemy gier wiecznych, można powiedzieć. I też jednocześnie zwiększając jakość swoich tytułów, jednoosobowych tytułów narracyjnych. Zobaczymy, jak z tym im wyjdzie. Natomiast no, tam na szefa Yves Guillemot osadził swojego syna i zobaczymy, jak im ta rodzinna firma będzie tutaj funkcjonowała. Jak dotąd jednak służyło to kontynuowaniu stałego strumienia zwolnień, jeżeli chodzi o właśnie te wszystkie przetasowania. Ubisoft zwolnił dziewiętnaście pracowników, dziewiętnastu pracowników Red Storm, po-, pozwalniali też kilkaset osób w różnych oddziałach, pozrywali masę kontraktów, których nie ogłosili jako zwolnienia, bo po co, bo nie muszą. No i teraz właśnie jeszcze te kolejne dziewięć osób, także Ubisoft bardzo powoli obcina wszystko, co nie jest ich głównymi franczyzami. Mają jeszcze z czego, bo tam, o ile dobrze kojarzę, to jest dalej ponad dwadzieścia tysięcy pracowników. Wciąż, no, powoli jednak myślę, że Ubisoft będzie tutaj kasował, że tak powiem, rzeczy. No i też przed przystąpieniem Tencenta do właśnie tej całej inwestycji Ubisoft zamknął studio w Leamington, zwiększył, zmniejszył właśnie studia w Düsseldorfie, Sztokholmie i Newcastle, także tutaj też ubijają rzeczy, które tak naprawdę są pewnymi ryzykami. Między innymi anulowano też XDefiant, który tak naprawdę no, miał dużo problemów technicznych i nie zarabiał na siebie niestety. Mimo że na samym początku ta trakcja tam była całkiem niezła, bo szybko przyrosło tam do nich dziesięć milionów graczy, ale potem zaczęło to równie szybko spadać. Cóż, no niestety tutaj Ubisoft widzę, że optymalizuje po prostu wszystko po całości łącznie z ludźmi. Czy to jest dobrze? Nie wiem, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w przypadku jakości nowych gier. To po ich grach tak naprawdę zobaczycie, czy te wszystkie decyzje były prawidłowe, czy nie. W każdym razie to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania. Tak ci wspaniali ludzie, których widzicie teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym materiale na Okiem Deva.